Doszłam do wniosku. W planach mam właśnie wydawanie książek, ale tematycznych. Uważam, że tak wsypywanie do jednego worka wszystkiego, wszystkich wierszy z szuflady, to jest fajne na początek, jak ktoś się boi wydać i później staje przed tym, że a jednak może wydam, to wtedy to i to jest, i to jest bardzo fajne, bo to mu pomaga, on te wiersze ma różne. Ja się też nie wstydzę swoich wierszy pierwszych, które były na pewno bardzo dziecinne, na pewno jeśli chodzi o, o literaturę, no to tam w ogóle się nie nadawały pewnie do publikacji, skrobało się coś, co, ale to pomagało, to była taka terapia też, a jednocześnie budowanie siebie w jakiś sposób, rozwój taki człowieka. I ja, jest, ja z wielkim sentymentem znam, mam przyjaciół czy znajomych, którzy poniszczyli swoje wiersze dawne, bo się wstydzą, wstydzili ich. Ja się ich nie wstydzę, one mnie wzruszają, bo ja widzę, jaka byłam kiedyś, jakie były moje emocje, jak ja myślałam, widziałam świat inny i dzięki nim ja widzę, jak się zmieniam.
Tak, tutaj mamy y, y, też informację, pani dyrektor podawała, że tomików szesnaście, y, tak?
Dwanaście chyba.
Ile?
Chyba dwanaście.
dwanaście, bo to tak sprzed dwóch lat chyba te informacje były.
Ale w tym, w tym roku pięć powstało.
To na... Tak, bo, bo to z naszej książeczki tej plenerowej, prawda, ten biograf.
<laughs> Także mogliśmy być nie na bieżąco. Okej.
A tutaj y, gdybyśmy zaktualizowali, to pewnie tak i wydarzeń różnych by się doleciało niemało i też publikacji.
Ale nic nie szkodzi, to nie ma znaczenia. Wiesz, z, z, Krysiu, z tomikami to jest tak, że y, znam osoby, które mają jeden tomik i ja ten tomik bym nosiła zawsze przy sobie. On jest tak piękny i tak, tak przemyślany i znam osoby, które szczyciły się tym, że mają trzydzieści dwa tomiki.
Mhm.
Ale z tych tomików być może bym zebrała jeden, jakbym tak wybrała wiersze, więc chyba ilość to w ogóle o niczym nie świadczy, tylko no, ale no mimo wszystko, no.
Mhm. Oczywiście, ale mimo wszystko, jeżeli jest tak. Tutaj tak zapytam jeszcze, bo te forma tych tomików to też jest różna. Jest takie, mówię o formie teraz wydawniczej, prawda?
Tak, tak, wiem.
Jest mniejszy i jest najmniejszy z limerykami, czyli z takimi do, dowcipnymi tekstami. Ale zapytam o tytuły z tych, które tutaj mam. Dlaczego Malinowy sok? Taka książeczka, która nosi tytuł Malinowy sok. I dlaczego akurat?
<laughs> Dawałaś mi malinowy sok, tak?
Jest tu wiersz. No, no, no. Ale...
Potrzebnie i niepotrzebnie.
Y, aha.
Tak.
Jest tu wiersz.
Z zapachem twoich alabastrowych dłoni dawałaś mi malinowy sok na zapas dla zdrowia. W przezroczystej szklaneczce. Kiedyś chciałam go namalować, ale nie znalazłam kredki w odpowiednim kolorze. Powiedziałaś wtedy, nie ma takiej kredki. Doprawiłam ten sok miłością. Śmiałyśmy się długo. Dlaczego dzisiaj mnie to nie śmieszy? Zbyt mocno go doprawiłaś, mamo.
No właśnie. I tu mamy wyjaśnienie, prawda?
I to jest wiersz, który się znalazł tam.
Wiersz i y, tytuł wiersza jednocześnie, jednocześnie tytułem tomiku.